Hej, hejka, dzień dobry, jestem Advaszko i witam was, moi drodzy widzowie, w Outlaście. Tak jak obiecałem, rozpoczynamy przygodę z kolejnym horrorem. Przyznam wam się szczerze, czuję już w obecnej chwili dość spory dyskomfort, aczkolwiek nie taki duży jak na początku Residenta. Aczkolwiek tak, jak możecie zobaczyć, mamy no tutaj grę, mamy również dodatek Whistleblower. O czymkolwiek jest, nie mam żadnego pojęcia. Obiecuję, jeżeli się przyjmie podstawka, to rozważę również nagranie tutaj dodatku. Niekoniecznie jednym po drugim, ale zobaczymy jeszcze, z czym będziesz tą grę jeść tak naprawdę. O, w mordę, mamy poziom trudności. Szczerze powiedziawszy, nie jestem do końca pewny, czy trudny to jest ekwiwalent do łatwego, ale z racji tego, że jestem taką trochę pipunią w horrorach i nie zależy mi za bardzo na to, żeby mieć za bardzo, jakoś mega trudno, to pogramy sobie na normalnym. Tutaj te treści erotyczne tak troszeczkę... Baw się dobrze. Wcielasz się w postać Millera Upshura, jakkolwiek się czyta, dziennikarza śledczego, którego ambicją jest osobista podróż do piekła na ziemi. No niezły nonkonformista według mnie. <laughs> Będąc zawsze skłonnym do podejmowania ryzyka, jakie wynika z badania spraw, za które żaden inny reporter nie odważyłby się zabrać, odkryjesz mroczny sekret w sercu zakładu psychiatrycznego Mount Massive. Okej. Zawsze musi to być zakład psychiatryczny, super. Azyl, kurwa. Pozostań przy życiu jak najdłużej, nagraj wszystko. Nie jesteś typem wojownika. Zajebiście. Jeśli chcesz odkryć koszmary czyhające w Mount Massive, musisz uciekać, ukrywać się lub zginąć. Let's do this, kurwa. Let's do this, motherfucker. Jestem gotowy. <laughs> Moje pierwsze pytanie brzmi:
And Agriculture Commissioner Salazar says changing weather patterns is vital for livestock behavior.
dlaczego jest noc? Dlaczego ty pojebany jesteś aż na tyle, tak bardzo pojebany jesteś, że stwierdziłeś, że dobrym pomysłem będzie przyjechać...
Herd ranchers in the area attend weekend seminar on Beulah Avenue in Pueblo. And if you're out late at night, you may see some low-flying helicopters near Pueblo and Leadville.
Ale to jest helikopter w pobliżu, że dobrze jest przyjechać do tego zakładu nocą.
Seems the Arapaho Park Services will be spraying the vegetation of Box Elder.
Czego ty słuchasz w ogóle? To nie słuchasz radio. Słuchasz czegoś innego. Nie, słuchaj radio FM 107,9 RMF FM. Zajebiście. Mountain Massive Asylum. No już mieliśmy na tym kanale serię z Asylum, ale tym razem nie jesteśmy Batmanem. Tak więc noc nam nie służy. Przynajmniej Ethan z Residenta nie był taki zjebany i nie stwierdził, że przyjedzie pod ten pensjonat nocą, tylko już pod zachód słońca. Ale no dobra, najwidoczniej nasz tutaj jegomość jest odważniejszy niż Ethan i stwierdza sobie, że bez żadnych umiejętności tutaj wojskowych, ani chęć walki, ani do życia, sobie tutaj przyjedzie. Generalnie, jak ja mówiłem w rozpoczęciu, będzie to seria, którą postaram się poprawić jakoś w miarę klimatycznie, więc nie będziemy się za bardzo spieszyć, ale też nie będziemy jakoś zwlekać za bardzo.
Temat: nielegalna działalność w ośrodku badawczym Murkoff. Nie znasz mnie, nie będę owijał bawełnę. Mogą mnie śledzić, jak zwykle. Przez 2 tygodnie pracowałem przy instalacji oprogramowania w ośrodku badawczym Murkoff w Mount Massive. Właśnie łamię wszelkie umowy o zachowaniu poufności, ale pieprzyć to. Kurwa, mać. Tam się dzieją straszne rzeczy. Nie mieści mi się to w głowie. Nie mogę uwierzyć w połowę tego, czego byłem świadkiem. Lekarze twierdzą, że stosowanie terapii za pomocą snu zaszło za daleko. Znaleźli coś, co czeka na nich w górach. Ludziom dzieją się krzywda, a Murkoff na tym zarabia. Tę sprawę musi ujrzeć światło dzienne. Ta sprawa musi ujrzeć światło dzienne. No widocznie ktoś tutaj z wyższym poczuciem sprawiedliwości się do nas odezwał, a my jako porządny reporter do zbadania spraw nietypowych oraz paranormalnych zabieramy naszą kamerę i lecimy do przodu w takim razie. Pamiętam, jak ta gra wyszła. Co nie wszyscy nagrywali, ale nice. Wszyscy ją kuźwa nagrywali, dosłownie chyba na każdym kanale. Pamiętam, to był chyba 2016 to był rok. Chyba nie, wcześniej, przepraszam, na 2014. Ale myszka. Dosłownie twoje zapiski N, nasze dokumenty J. Notatki. Wiecie co? Jedna tylko szybka tutaj poprawka. Czułość myszy, no przynajmniej o tyle. W ogóle wiedzieliście, zajebiste są te ustawienia głośności, co nie? Jeden suwak, Jesus fucking Christ. Dobra. O, tak będzie dobrze. Tak więc zaczynamy naszą przygodę. Na razie jeszcze nic tutaj specjalnego się nie dzieje tak naprawdę, ale no dobra. Słyszałem też tutaj właśnie pewne pogłoski. Mogę się schować pod biurkiem? Nie mogę. Pewne tutaj nie tyle pogłoski, co opinie od mojego serdecznego znajomego Iwana, że ta gra nie jest straszna, ale ma zajebistą fabułę. Tak więc jak nie w jedną stronę, to w drugą. Bo szybko otworzyć drzwi, naciśnij lewy przycisk myszy, albo powoli otworzyć drzwi, przytrzymaj lewy przycisk myszy. Okej, to powoli potworzymy. Aha, dobra, już czuję, do czego będzie mi to służyć, ale no powiem wam, robi wrażenie. Dobra, nie, przepraszam, że Ethan przyjechał pod zachód słońca, my też przyjechaliśmy tutaj pod zachód słońca. Najwidoczniej bardzo zarobiony dzień, czy też czas podróży, musiał tutaj zlecieć na dotarcie. Dzień musiałem zlecieć właśnie na podróży tutaj. Okej, ale no interesujące. Mam tutaj jakieś Co tu się poruszyło? A to nie, to jakiś liść na wietrze, kurwa. Dobrze, dobrze, ale mam tutaj jakiś sprzęt wojskowy, nie? No, czy to jest? Co to kurwa jest? To jest. Nie mam pojęcia, nieważne. Anyway, nie mam pojęcia, co robię. Od tego zacznijmy. Wiem, że musimy gdzieś tutaj dostać, ale zasadniczo nie mam zielonego pojęcia gdzie. Zakute, no spoko. Alrighty then.
Jak na razie jakoś ta gra za bardzo nie straszy klimatem, jeśli ma być szczery, ale pewnie znając moje szczęście pożałuję tych słów bardzo szybko. Czy ja mogę się na tym wspiąć na przykład? Nie? Dobra. Nie wiem, czego mam oczekiwać od naszej postaci. Już zapomniałem, jak ta postać ma na imię, więc możemy jakoś przechrzcić. Nazwijmy go Arek. Dobra. Co nasz tutaj Arek wyczyni, to nie wiem. A tutaj mamy dziurę w płocie. No zajebiście. Zapisywanie, super. O, okno otwarte. Dobrze, ale może wejdziemy drzwiami jak cywilizowany człowiek, co? No kurwa, dziwne, że jest zamknięte, nie? No dobra, let's go. Kamera jest włączona, możesz przybliżać, oddalać z pomocą ten... Aha, prawym tak robimy. Nice. I co, my nagrywamy? Czekaj, ale mamy teraz 14 sekund nagrania, wyłączymy, obrócimy się i dalej nam leci. Uuu, ciekawe, jaki naliczymy tutaj sobie licznik nagrania tutaj potem. Na pewno musimy mieć zajebistą kartę SD, zajebiście wielką kartę SD, żeby pomieścić te nagrania. <laughs> Dobra. Okidoki. Jit! Stara, masz przyspieszenie, pewnie byłeś lekkoatletą w szkole, co nie? No dobra. Generalnie to będzie trochę dla mnie nowe doświadczenie w skali nagrywania, bo to będzie pierwszy horror, który gram w moim całym życiu, w którym nie mogę się bronić. Ale udźwiękowienie jest, powiem wam, fascynujące. Ciekawe, znaczy, o, żeś ty w życiu. Okej, już tęsknię za światłem. Wyczerpuję baterię, więc korzystaj z niego rozsądnie. No dobra, dobra, dobra. Ciekawe ile, jakby będę często płakał, że coś mnie... Okej. Okay. Coś mnie goni, a nie będę wiedział, jak użyć... Nie będę mógł uciec. Albo, co gorsze, nie będę miał baterii. Dobra. No oczywiście, kurwa, to jakiś... Pan prezes musi sobie być powieszony na ścianie, oczywiście. Czemu takich zakładach? Chuj ci w dupę. Dziękuję. Drogi elektryku, jak ty żeś podłączył ten telewizor, że włącza się z takim trzaskiem? Jesus fucking Christ. Uhuhuhuhu, to już to widzę, że ja tutaj będę podchodzić od nagrywania tej serii z pewnym takim dystansem. Ja pierdolę. Wyłącz to. Cały czas do przodu, co? Zajebiście. No już od tego momentu jestem spięty. No autentycznie, że... O, już mnie oblał zimny dreszcz. Ja pierdolę.
To jest dżem, prawda? Na pewno jest dżem. This is jam. This is jam. Ktoś tu konfitury, wiecie, robił i się wywalił. O, dzień dobry! Bateria. Nice. A te komputery to normalnie wyglądają jak takie w szkołach, nie? To się kupuje za 70 zł na Allegro. <laughs> U mnie były takie piękne sprzęty, które zawsze były zajebiście podłączone. Raz pamiętam, przez całą lekcję sobie tworzyłem, mieliśmy zajęcia z Gimpa i tworzyłem sobie mój projekt i po całej, ohoho, i po całej godzinie odłączyłem sobie stopą zasilacz. <laughs> I płakałem tak bardzo. Dzień dobry. Naciśnij J. Co tam mamy? Ośrodek badawczy Marco, projekt Walrider. Mount Massive, numer 174, kod pacjenta BHP Billy. BHP, WBH Billy, 14 października 2012. Data pierwszej konsultacji 2009, czyli co, siedzi już tam. Długo tam siedzi, dobra. Płeć mężczyzna. Lekarz prowadzący obserwację dr Carl Haston. Tekst podyktowano. Pacjent twierdzi, że zrobił postępy, jeśli chodzi o świadome śnienie. Uuu, ciekawy temat. Na niespotkaną skalę zaobserwowano czynności pola morfogenicznego. Wow. Kontynuacja etapu czwartego etapy hormonalnej. O, diagnostyka. Spirometria nie wyzwalała nagromadzenia śluzu w oskrzelach. Oskrzelach, dobrze, Boże, zawsze znacie to też, że skrzela ze skrzelami wam się mylą? Hematokryt. Nie udało się wydzielić erytrocytów. Wynik bardzo niepokojący. Badanie magnetycznym rezonansem jądrowym wykazało zaburzenia cyklu faz REM i NREM. Pacjent śmieje się w fazie w NREM. Boże, w mordę, trochę to źle wróżę. Billy zapytywał o sprawę, którą jego matka wytoczyła przeciwko korporacji Markow i zakładowi psychiatrycznemu. Świetnie, mój pies czeka w tle. To dowodzi, że stan bezpieczeństwa jest katastrofalny, choć Billy twierdzi, że odkrył prawdę w krwawych snach doktora Tragesa. Normalny typ, stary, wypuśćcie go. Ważne, w aktach jedyną osobą o nazwisku Trager jest niejaki Richard Trager, kierownik działu archiwacji. Trzeba przesłuchać sanitariuszy i ochronę oraz udoskonalić monitoring i umożliwić analizę biometryczną. Aha, czyli że... Shut the fuck up. Okej. Trochę się rozluźniłem.
Jimmy! No zajebiście, kolego tam złoty, siedź tam, dobrze? Ja ci nie przeszkadzam, słuchaj, sraj ile tam masz ochotę, co nie? A, Jesus fucking Christ. Ty gościu pojebany jesteś w ogóle, że masz taki kurwa zawód. Co cię kurwa tchnęło, że uznałeś, że zajebistym pomysłem będzie kurwa odwiedzać takie miejsca i poznawać prawdę. A ja to czekam tylko jak tak podniesie wzrok, coś mi wyjebie prosto w te drzwi. Okej? Okay. Aż mi normalnie w żołądku coś kuje. Co tu się stało? Jesus, ja pierdolę, no. Co? Mam skoczyć pewnie, co? Tak, dobrze. <clears throat> U, pajęcina. Fajnie. Okidoki. Co not again? What? A dobra, kolega tutaj spierdalał, <clears throat> jak widać. Okidoki. Dzień dobry. O mój Boże. Tu się zaraz coś odjebie, co nie? Halo, typie, chodź tu. Taś, taś, cip, cip, kurwa. Żądam wyjaśnień. Przepraszam bardzo. Tam są półki. A półki to książki. Książki to biblioteka. Biblioteka to szkoła i złe wspomnienia. Pozdrawiam swoich sąsiadów serdecznie. Jeszcze jak ta gra tak skurwiało mi napisała: powoli otwieraj te drzwi, kurwa. Nie, trzeba z kopa wjeżdżam i tyle. Nie wiem, co to było, nie? Ja pierdolę. No dzień dobry, kurwa. Coś tu się ruszyło, nie? Nie wiem. Ale obsrany już jestem, kurwa, aż po gardło. Po szyję jestem obsrany. Pięknie, kurwa, pięknie. No po prostu tutaj klienta załatwili na amen, widzę. Oho, ho, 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 to będzie, moi drodzy, jazda bez, kurwa, trzymanki. Fajnie. Czy to jest żołnierz? To jest żołnierz. Kurwa. Co załatwił? Co załatwiło, kurwa, żołnierza? W takiej zbroi. Ja to jest kolej.
Dzień dobry.
They killed us. They got out. The variants. You can't fight them. You have to hide. And unlock the main doors.
Przyszliście tu jako jakiś oddział interwencyjny, czy co?
Go to security and control. You have to get the fuck out of this terrible place.
No, spoko. Stary, wierzę ci, co nie? Wierzę ci. Jesteś po prostu, myślę, bardzo prawdomówny, a ja zacząłem żałować, kurwa, że wybrałem tą grę na serię. Tam ktoś jest. Spokój ten jebany oddech, proszę cię. Widziałem cię, kurwa. Tak się mogę wychylać. Nie, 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 nie. I want the camera on. Please. Widziałem tam kogoś. Mam ochotę włączyć tę grę w pizdu teraz, nie? Autentycznie. Kurwa mać, nie mam nadzieję, że się nie obrazicie na mnie, jak kociki będą krótsze troszeczkę, nie? Ojejciu. Ja to dosłownie pokonuję swoje słabości w tym momencie. Jesus fucking Christ. Tak, widzę, że jest słaba bateria. Shut the fuck up, nie ufam ci. Po co to mam włączone? Przecież widać wszystko. Ale są obsrane strasznie. Słodki Jezu, ja pierdolę po prostu. Tu ktoś był. Powiem wam tak. Ja wiem, co to jest za miejsce. Ja wiem, co to jest kurwa za miejsce, aż się wody napije, nie? Zajebiście. Wiem, co to jest za miejsce, bo ja pamiętam ten moment z gameplayu, kiedy była premiera tej gry. To pamiętam. To kurwa miejsce, pamiętam. Let's go. Okej. Oż kurwa. Dzień dobry. Uuu, cześć Maciek, co tam? Maciuś, kurwa. Maciuś. Uff.
And who are you, then?
Kim ty, kurwa, jesteś? Vulture? Kulturę, kurwa, z Spidermana Noir?
I see. Merciful God, you have sent me an apostle.
O.
Guard your life, son. You have a calling.
A. A i co? I wstęp do piekła zaczyna się, tak? Rozumiem? Czy co? Nie? Co? Ja to jeszcze mogę dalej iść? Myślałem, że nie wiem, teraz nas złapią czy coś takiego i ucieknij z psychiatryka. No co zajebiście, nagle stwierdziłeś, że nie no, chujowo, że w ogóle zacząłem tutaj się bawić w to. Zajebiście. Może weź zmniejsz jakoś z HD, nie wiem, no 480p, co? W tej kamerze, bo tak kurwa trochę cienko cię widzę z tymi kilkoma bateriami, powiem ci. No ale no, całkiem tu ładnie, przytulnie. Proclaim the gospel. Nie wiem, co to znaczy. Jeśli mam być szczery. O, dzień dobry, kolejna akta, ale zanim to, czy widzę tu jakieś może baterie? Cokolwiek, ktokolwiek. O mój Boże, uff, dobra. Dawaj. J. Siedziba Stanów Zjednoczonych, bla bla, kwestii przejęcia zakład psychiatryczny Mount Massive, ośrodek badawczy Macroff, Mountain Massive, bla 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 bla. Założyło, nie, Murkoff Hardline Security, MHS, założyło przed zarządzeniem firmy, przed zarządem firmy pisemne oświadczenie, iż są podstawy, by wierzyć, że istnieje niebezpieczeństwo skażenia środowiska wywołane brakiem stosowania odpowiedniego stopnia bezpieczeństwa przez szpital psychiatryczny. Wyrażamy zadowolenie z faktu, że zeznania i wspomnienia oświadczenia stanowią wystarczający powód, by na podstawie wydania niniejszego zakładu MHS mogło podjąć natychmiastowe działanie. Niniejszy szpital jest zobowiązany umożliwić MHS pełny dostęp do wszystkich obiektów i uznać całkowite zwierzchnictwo przedstawicieli tej organizacji. Otrzymując ten dokument, szpital wraz ze wszystkimi podległymi podmiotami, bez wyjątku, bez względu na okoliczności, zrzeka się jakichkolwiek roszczeń, jeśli chodzi o zakład MHS lub warunki, które takich działań wymagały. Względem Murkoff Corporation oraz... Aha, czyli mamy jakieś tutaj skażenie środowiska, tak? Rozumiem. Prawdopodobnie była to przyczyna tych tutaj stworzenia niespotykanych mutacji i innych tutaj rewelacji. Boże, przez chwilę widziałem tutaj twarz odbitą, jakby nie mi się wydawało. Boże, kochany. O, wózek, dzień dobry. Czy mogę na nim sobie pojeździć, zrobić takie jiha?
Coś tam łazi. O, dzień dobry. Dzień dobry. Halo. Panie. Panie. Który do toalety? Panie. Mało, mało gadatliwy typ. Okej. Poradzimy sobie. Chociaż jak gra nie prowadzi mnie za rączkę, to mnie zalewa po prostu tutaj jakiś poziom stresu i mnie to już przeraża. Ale dobra, jak na razie wsiąknijmy w to i postarajmy się być może znaleźć tutaj jakieś pomocne nam zasoby. Typie, czy ty wstaniesz? Raczej kurwa nie. No to halleluja, dzięki Bogu, że kurwa nie wstaniesz. Jezus Maria. Dzięki ci. Stary. Nie musisz wstawać. Jakby wszyscy byli kurwa martwi w tym miejscu, to byłoby zajebiście, nie? Tylko by sobie chodził, o tutaj trup, tutaj trup, a tu jakaś plama krwi, a tu co innego, a tu kurwa coś tam. Czy ja mogę w ogóle zapisać taką grę? Mogę, fajnie. Dzięki. Przynajmniej tyle. Będę miał komfort taki, że będę mógł normalnie nagrywać te jebane odcinki. Dzień dobry. Dostałem Jolkę? Nie? Dobrze. O, dokumenty kolejne. Dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. <clears throat> Dobra. Numer przypadku 139, Kot Walker. Wiek 32 lata. Przebieg leczenia. Czynności pola morfogenicznego ustabilizowały się na poziomie 2000 uderzeń na minutę. Nie wiem, czy to jest dużo, czy mało. Przejście do trzeciego etapu terapii hormonalnej zaszkodziłoby pacjentowi. Chyba 2000 to jest zdecydowanie za dużo, ty. Diagnostyka. Spirometria wykazała lekkie nagromadzenie śluzu w oskrzelach. Wyniki badania magnetycznym rezonansem jądrowym zgodnie z tym, co pacjent opowiadał po przebudzeniu. Okej, uwagi. Mając ze względu na wcześniejsze samookaleczenia Waltera, musiał on być skrępowany podczas wywiadu lekarskiego. <laughs> Okej, to nieźle mu najebaliście. Pasy zostały przerobione tak, aby odpowiadały ogromnej posturze pacjenta. To był Walker. Kogo spotkaliśmy? Dobra, to my... Dobra, Maciek Walker, spoko. Nie miałeś imię? Nie, nie miałeś imienia. Rozległe wykwity skórne zgodnie z obniżonymi czynnościami pola morfogenicznego pacjent twierdził, że skóra zdarta z czoła pozwala mu widzieć precyzyjniej.
Jak to kurwa możliwe? Ty kiedyś musiał mieć zajebiście wysunięte w przód czoło, typie. Kurwa. <laughs> Wiecie, ja napisałem pracę inżynierską o stereoskopii, więc trochę wiem o polu widzenia, ale ja pierniczę. <laughs> Okej. Zapewne w dzieciństwie zetknął się z gadami Tautara i ich ociemnionymi oczami. Ciemnionymi oczami. Bał się o swoje ciało, dokładnie chodziło mu o okolice ust i nosa. Sanitariusze powinni mieć na uwadze, że pacjent może dokonać dalszych samookaleczeń. Oj, właśnie, on nie miał ust i nosa. Czy martwisz się o co? Łysiejesz? Łysiejesz, mordo? Ogól włosy. Nie ma przyczyny, nie ma się o co martwić. Psychiczna trauma spowodowana służbą wojskową w Afganistanie na chwilę obecną uniemożliwia dalsze uczestnictwo w procesie sądowym. Jego permanentna fiksacja, w dodatku wzmocniona terapią, wzmocniona fiksacja, świetnie, jest maniakalnym wyolbrzymieniem wojskowego protokołu bezpieczeństwa. Zaleca się dalsze podawanie leków i fizyczne krępowanie. Nie ma tu kolegi, nie? Walker? A, bo Walker, bo chodzi sobie, co kurwa, będzie tak popierniczał za mną pewnie, co? Dzięki ci kurwa, że teraz sugerujesz mi, żebym się wychylał, mordo. Po prostu dzięki. Ja się tu schowam i przeczekam całą grę, dziękuję. Czy ty musisz tak sapać, jebańcu? Arek, kurwa, astmę masz? O, dzień dobry, panie kolego, siema. Stary, to powiedz mi, gdzie kurwa do kibla, co? Bo srać mi się chce. Hello. Hej. Żałuję, że to zrobiłem. <laughs> Aż mi serducho zrobił. Dzień dobry. O, kolega jeszcze ciekawszy. Siemka. Ty nawet dobrze... Kurwa, ty nawet przystojny jesteś, mordo, stary, to może to top model się zapisz, ty. Figurę masz? Siemka, no ty no niekoniecznie, ty byś mógł zagrać w dwóch twarzach. No podnieś się. Piękny. Piękny. Ty. Taś, taś, kurwa. Nie, trochę ci chyba, kurwa, niewygodnie z tą szafą na plecach, powiem ci, ale no dobra. Coś tam widziałem, że trochę taki, trochę niezbyt rozmowny jesteś i w ogóle. I trochę wyglądasz jak wyjęty z filmu Istota. Jest taki horror, chyba się Istota nazywał.
Ej, co ja mam tu zrobić, typy? Aj, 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 aj. O, tutaj jest przecież, zajebiście. Boże, udźwiękowienie jest fantastyczne, kurwa, w tej grze. Tak, kurwa, fantastyczne, że jestem obsrany, co nie? Pierdolę. Ja to jestem pipa, naprawdę. Ja chyba nie dam rady na drugiego odcinka z tego, nie? O kurwa, dzień dobry. Pan kolega tam widzę trochę chyba przesadził z łapką i no trochę mu chyba tutaj zeszło trochę raz ze wszystkim to życie. Dobra. Wiecie co, ja wam serdecznie dziękuję za uwagę. Kto doszedł do końca, to doszedł do końca. <laughs> Dobra, okej. Nie dam rady nagrać drugiego odcinka dzisiaj, jestem zbyt chyba przemęczony troszeczkę tym wszystkim, całym tym dniem, całym tym tygodniem. Jest piątek, jak to nagrywam, sobota, jak to się pojawia. Postaram się jutro nagrać drugi odcinek, chyba się uda. Jak nie będzie drugiego odcinka w sobotę, to w niedzielę, to najmocniej, najmocniej przepraszam. Tak jakby mam wydarzenie rodzinne i tak po prostu może być. Aczkolwiek niekoniecznie. No dobra, anyway. Dziękuję serdecznie za uwagę. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Do zobaczenia już jutro, prawdopodobnie w następnym filmie. Bez odbioru, cześć.